Siemano, z tej strony Kokosz, witam was ponownie. Drugi odcineczek. Zapraszam do mojego niebezpiecznego bunkra, w końcu dziewięć dziewięć siedem. Zobaczmy, co tu się podziało pod naszą nieobecność. Naprodukowali. O, ładnie, dziedziusia dostaliśmy, ładnie, dostaliśmy, znaczy urodził się dziedziuś. Zapoziomujemy. Karen, to jest od Mal- Melaski i Piotrka. To to będzie Karina. Tak jest, o, tutaj mamy ładnie. Collect. O, ile nowych ludzi. Dobra, jak stręcz tu mamy. Ona gdzie będzie najlepiej szła? Niech zrobi nam ktoś trochę jedzenia. A on... On będzie z charyzmą szedł. Ona... Ona w sumie jest stosunkowo słaba, jeśli chodzi o skille. Gdzie ja mam Pietrka? Pietrek jest tutaj. Jak ja bym jemu dał outfit, co on tu ma za outfit? Endurance. Dobra, czekajcie chłopaki, czekajcie chłopaki, dziewczynki. A więc tak, fajnie by było, jakby ktoś był bardziej wyszkolony. No w sumie dużo, ale tylko przez to. Czekajcie, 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 bo zaraz to rozkminimy. Zaraz to rozkminimy. Pietrek. Pietrek ma mało wszystkiego. Jak on ma mało wszystkiego, gdzie jest ta ona piękna, która tutaj skrąży? Dobrze. Ona ma też mało wszystkiego, więc ja jej mogę ściągnąć to. Dać jej byle jaki pistolet. No i ładnie, robię jeszcze dodatkowo achievementy. Piękna sprawa, kochani. Fajnie, fajnie, dobra. Co tu mamy? Raise the happiness of the... Ok, sto procent. Collect water, sell jeden weapon or outfit. Dostałem nowe miejsca, ok. Mi... O, o, ho, ho, to się przyda. To się przyda prędzej czy później, więc tak, tak, tak. Hajsu mam dużo. Zaczniemy sobie na początek od tego. Tylko teraz nie pamiętam, czy to idzie maksymalnie na trzy. Może takie zapotrzebowanie. Usunę to. Ja chcę to ładnie wszystko rozbudować, wiecie? Więc ja tutaj teraz tylko kombinuję, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Ładnie, tak, dobra. Teraz wejdziemy sobie. Kto ma najwięcej? A, przejechałem. Inteligencji. Pietrek. Pietrek, Pietrek, Pietrek. Potem ma Sara. Ona ma przerwę na kawę. Czemu on ma tak mało życia?
A nie, to jest exp. Jezus, co ja robię? Dobra, ee, no sto procent w ogóle, to mi się nie naliczyło. Ono też. Dobra, Sara, to ja sobie wezmę Sarę, bo Sara nie ma co robić i ona pójdzie sobie tutaj. On, on może też iść tutaj na razie, żeby ona nie była sama, bo jak sama jest, to jest zła, potem smutna. Oni mi robią prąd. Prądu mam dość, wody mam stosunkowo mało, więc fajnie by było coś tutaj złowić. On, Pietrek, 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 Pietrek. Pietrek będzie miał ściągnięte i założone to. Percepcję ma na fulla, trochę więcej siły. Szkoda, że agility jest takie słabe, ale założymy mu dobrą broń i wyślemy go w tany. Dwa, jeden, dobra. I eksploruj sobie, mój przyjacielu Piotrusiu. Tak jest. Wody teraz mam chyba dość. Na razie będzie wystarczająco. Dużo prądu w sumie robię. Ich jest tutaj dużo, ale nie mam kogo dać. Zobaczymy. Może Pietrek ściągnie jakąś fajną ferajnę. Zobaczymy, zobaczymy. <clears throat> Sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Oj, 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 co ja robię? Gdzie ja zjeżdżam? Gdzie ja zjeżdżam? Dobrze, nic. Rozbudowujemy dalej. Myślę, że prędzej czy później się tego pozbędziemy. Może teraz. Chciałbym tu dwieście, to już mi nie starczy. To na razie to zostawię. To, moi drodzy, wybuduję później, bo chcę to zrobić tu pod spodem. Na razie nie są mi potrzebne tak bardzo te, jak to się nazywało, meatbaye. Te, te dingsy. Meatbay to jest ten pokój, sorry. E, te kroplóweczki mi się na razie nie przydadzą. Natomiast stimpaki mi się jak najbardziej przydadzą. Na wyprawy, jak będę wysyłać. W pierwszej kolejności tracimy życie, później chorują. Więc jak będzie konieczność, to zbudujemy to, a nawet i zraszujemy. Co ona ma? Ona ma agility dużo, czyli ona chyba będzie moją małą kuchareczką, Karinka. Karinka będzie kucharzyć nam tutaj, moi drodzy. Dobrze, co jeszcze tutaj możemy zrobić za tym razem? Myślę, że teraz odcinki będą krótkie. Eee, a zrobimy tak, że jak się to rozbuduje, to będę walił dłuższe te odcinki, też będzie więcej do roboty analogicznie.
Teraz nie chcę was, was też zanudzić. Na razie nie mam co sprzedać. Sprzedałbym... Nie, inaczej. Chodź tu, Sara. Pozbędziemy się. Ty dostaniesz to. E, do pierwszego roomu. Kto ma więcej y, siły? On ma najwięcej, to je, im damy ten, bo jak będą nas raszować, to najpierw wbiegają i do pierwszych pokoi przebiegają. Dobra. On dostanie broń, a my sprzedamy to. Okej. I zwalniam, super. Jedzonko muszę zebrać, okej. Eee, muszę zrobić, okej, dobra. Ktoś tu musi być szczęśliwszy. No. Współczynnik mam dobry, plus osiem. Tak jest, drugi poziom. Ile ona ma? Ona ma siedemdziesiąt pięć. Nie wiem, czy jej się podoba przebywanie tutaj. Co robi nasz Pietrek? On zbiera kapselki, ładnie. Expa i kapselki. Piotreczek to może być nasz wybawiciel. Będzie na wyprawy sobie latać. Dobrze, dobrze, dobrze. Pięknie. Tu trzeba to fajnie jakoś rozkręcić. Ja myślę, że ja w tej chwili przytnę i po prostu wrócę, jak troszeczkę się coś rozkręci. Jak on troszeczkę podpaceruje i będziecie mogli dalej doświadczać rozbudowy tego pięknego bunkra. Patrzcie, ile tu mam miejsca. Te skały takie drogie do zburzenia. O Jezus, ale tu będziemy się rozwijać pięknie. Będziemy robić misje, zbierać kapselki, levelować naszych pięknych tutaj ludzi, którzy dla nas pracują. Myślę, czy kogoś nie rozmnożyć. Czy by kogoś nie rozmnożyć. Może faktycznie dam jego dam tu. Pokaż mi charyzma, charyzma, charyzma. Pietrek jest na placu, ale on i tak nie ten. Za to Janka. Janka, Janinka. Gdzieś ty jest, Janinko? Tu jesteś, Janinko. Chodź, będziesz musiała rozmnożyć się razem tutaj z naszym przyjacielem. Richard Clerk. Musimy zmienić mu nazwę oczywiście. To jest Rysiek. Super, Rysiek. A jeszcze dostaliśmy nowych. Gdzie mamy nowych? Sandra Parker tutaj jest. Um, jakby ją tu nazwać?
No Sandra, nie? Tylko po naszemu, po polskiemu. A więc tak. Yy... Janka ma, Rysiek ma, Nataniel ma, Josia. Dobra, tak sobie spojrzę, będzie prościej. O, Andrew, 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 Andrew. Andrew, czemu ty jesteś w magazynie? To Andrew, ty jesteś w magazynie, a mógłbyś... No, w sumie i tak nie masz za bardzo preferencji. Andrzej. Andrzej. Super. Um, <laughs> co ja chciałem zrobić? Dobrze. A więc tak. Możecie w komentarzach pod każdym filmikiem dawać propozycje imion dla naszych tutaj współpracowników, dla, żeby nie mówić służących. <laughs> W tym czasie witam was z powrotem. Super, super. Zobaczymy, co z naszym wyprawcą. Wyprawcą, co ja gadam. pięćdziesiąt sześć minut. W sumie prawie wbił level. Jeszcze może go zostawimy. Zostawimy go, myślę. No spokojnie. Czy oni tak, oni już się tam lubią. Tak, to już sto procent wleciało. Piękna sprawa, kochani. Pięknie, pięknie. Ten jaki ucieszony leci, pago. Dobra, ty co, do wody? Nie. Ja, do wody, do wody lecisz. Ale to ja kupię jeszcze jedną wodę w takim razie. Bo musi to się troszeczkę wyrównać niestety. Niestety albo stety, wody mi brakuje. Najmniej wody jest, dokładnie. Co on tu robił? Okej, ja cały czas się biję, z kimś znajduję jakieś dziwne rzeczy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. On tu się nam rozwija, pięknie, ładnie. Co my tu zrobimy? Myślę, że ona... O, ona, <laughs> moi drodzy, o Jezus, ona jest w ciąży, to niech nie pracuje ciężko, niech pracuje umysłowo, a nie... W sensie nie mówię, że... No, nieważne, kurwa. E, trzeba zrobić rush, trzydzieści cztery procent. Trusz, trudno, trusz, trusz, przepraszam za odgłosy Messengera. Okej. Kolejne Collect sto Water, udało się. Super, super, super. Super, dobra.
Okej, i w sumie mój plan jest taki, że będę codziennie nagrywał Fallout Sheltera i moje poczynania na następny dzień wrzucał. Więc możecie śmiało pisać komentarze, czy coś widzieliście, co pominąłem, co można by było jeszcze zrobić. Możecie dawać pomysły na imiona. Wszystko możecie. Będziecie w wy, chcę, żebyście wy mieli wpływ w rozbudowę tego pięknego, bezpiecznego bunkra w tych ciężkich czasach. A więc dobrze, dzisiaj już niestety późno to nagrywam, więc dużo tego materiału nie będzie. Natomiast mam nadzieję, że w następnych dniach uda mi się jakąś taką systematyczność tutaj wprowadzić i wysyłać wam codziennie przynajmniej skrawek tego, co, co robię w tym naszym pięknym bunkrze. Bunkier numer dziewięć dziewięć siedem. Dzieci dorastają, następni się rodzą, levelują. Nic dodać, nic ująć. Na moim Instagramie będziecie znajdować różne zdjęcia oczywiście, bo cóż innego można tam wstawiać. Ale także będą update'y tego, jakie będą serie tworzone, w co będziemy grali, kiedy będą live'y, czy też będę was pytał, w co byście chcieli, żebym zagrał, żebyście, co byście chcieli zobaczyć na tym kan- kanale. No więc zapraszam, zostawcie po sobie suba, jeśli chcecie stworzyć tą społeczność i nie przegapić tego, co tu się będzie działo. Do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie, hej.